Witam, cześć, hej, chciałam odcinek z B S P, a w dzisiejszym odcinku chciałam wam podziękować za wbite pięć tysięcy subskrypcji na moim kanale. Ogólnie, gdy to nagrywam, mam subskrypcji pięć tysięcy dwanaście, dokładnie, teraz już sprawdziłem. No i otóż, gdy, no, w dzisiejszym dniu po prostu wbiliśmy te pięć tysięcy subów jakieś może dwadzieścia minut temu, dobra, no nie dwadzieścia, nie wiem, trzydzieści minut temu właśnie jakoś te pięć tysięcy subów wbiliśmy. Bardzo chciałam wam podziękować, zrobiłem nawet skina takiego pięć tysięcy subów, więc teraz będziemy chyba lecieć już, jak dziwnie brzmi, po dziesięć tysięcy. To nie tak prędko, ale moi drodzy, chciałem wam podziękować za to, że ze mną jesteście od naprawdę dawna, bo kanał mam od pierwszego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie dwa tysiące dwudziestego, tylko dwa tysiące dziewiętnastego. W lipcu tego roku będą już dwa lata, jak nagrywam na YouTube'a i przez prawie cały okres było daily. Jakby, no, bardzo długo było daily. No naprawdę bardzo długo. No czasem wiadomo były przerwy, ale no przez prawie cały czas, gdy mam kanał, to daily było utrzymywane, więc powiem wam, że no <clears throat> naprawdę dużo pracy w ten kanał włożyłem. Bardzo się starałem, no a wy właśnie pomagaliście mi, oglądaliście moje filmy, stawiliście mi te łapki w górę, dzięki czemu miałem motywację do nagrywania i po prostu ze mną byliście od samego początku, przez wszystkie miesiące mojego kanału, przez wszystkie sezony w B S P, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, no każdy sezon byliście ze mną i mnie oglądaliście. No przez naprawdę cały ten okres czasu właśnie bardzo dużo mi pomogliście. No i dzięki też, no nie ukrywam, no jakby nie B S P, to raczej tej ilości subów bym nie miał, znaczy nie wiem, nagrałbym coś innego, miałbym może jeszcze więcej, ale no nie ukrywam, na pewno dzięki B S P te suby zdobyłem, no bo B S P nagrywam i jednak nawet jakbym przestał powiedzmy nagrywać B S P, choć nie mówię, że przestanę, raczej będę przez jeszcze długi okres czasu nagrywał, to raczej do tego B S P sentyment miałbym duży, no bo na nich wbiłem pięć, pierwsze pięć tysięcy subskrypcji i jednak o B S P raczej, no przez nigdy nie zapomnę, jak będę miał kanał, no bo nawet jeśli powiedzmy chciałbym mieć kanał za jakieś dziesięć lat, nagrałbym w ogóle inny content, no to raczej właśnie o tym B S P nie zapomnę, bo na samym początku nagrywałem i raczej, raczej właśnie na pewno przez pierwsze dwa lata kanału oraz jeszcze dłużej będę je nagrywał, no bo dwa lata będą no już w lipcu, a do lipca na sto procent będę nagrywał B S P i dłużej też będę nagrywał B S P. No nie wiem, czy teraz co miałoby się stać, żebym przestała nagrywać B S P, nie wiem, ale raczej tak prędko nie przestanę, więc nie musicie się co martwić, kto lubił mnie B S P oglądać. Ale oczywiście nie było tylko B S P, było na moim kanale również Minecraft. I tego Minecrafta było bardzo mało, czy bardzo, było go mało, dość, no mało było tego Minecrafta, były może, no, żeby was nie okłamać, ze czterdzieści odcinków. Tak mi się wydaje, znaczy no to nie jest jakoś mało, no ale No, no, no nie wiem, drodzy, ile mam ogólnie na kanale filmów? Czekajcie, ja ogólnie to sprawdzę. Mam trzysta siedemdziesiąt filmów na kanale. No z Minecrafta było ze czterdzieści. No to czy to jest dużo? No, możecie ocenić sami. Moim zdaniem, no nie jest to za dużo i jest to mega mało. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc no, no nie wiem, moi drodzy, naprawdę dziękuję Wam, ale nie było tylko Minecrafta. Był też również Roblox. Był na moim kanale Roblox. No i z Robloxa odcinków było dużo, dużo mniej. <laughs> No, z dziesięć. No raczej tak. Ale moi drodzy, o czym wiele osób nie wie, na moim kanale był jakiś odcinek z Brawl Stars i był jeden odcinek z Brawl Stars, no raczej za prędko do tej gry nie wrócę, no ale kiedyś taki odcinek no był i, i po prostu był. I no oczywiście były jakieś mniejsze gry na dwa, trzy odcinki, typu ogólnie z Brawl Stars jeden odcinek, a był też taka gra jak Głuchy Telefon, z widzami tak dawno graliśmy. Też nam się bardzo fajnie w nią grało i fajnie też nagrywało ten odcinek. Też graliśmy w Skribbl kropka io, to też była taka gra polegająca na rysowaniu. I Skribbl kropka io mam dużo fajnych wspomnień, graliśmy w nią z moimi przyjaciółmi, można teraz powiedzieć, z moimi widzami, które mam od no, prawie od początku mojego kanału, z którymi często rozmawiam i w ogóle mam z nimi chyba w miarę okej kontakt. No i grałem z nimi wtedy, wtedy na tej grze się poznaliśmy tak naprawdę, więc naprawdę powiem Wam, moi drodzy, mega dużo wspomnień mam przez te, no prawie dwa lata i pięć tysięcy subów wbiliśmy, czy szybko, czy wolno, nie wiem, więc powiem, że dla niektórych osób, którzy no powiedzmy za bardzo na YouTubie nie nagrywają i za, za bardzo nawet nie wiedzą, jak to jest, pewnie dla niektórych to będzie malutko. A takich osób, co nie, nie w ogóle nie nagrywają na YouTubie i oglądają kanał powiedzmy po milion subów, po dwa miliony, no to dla nich pewnie to będzie te pięć tysięcy mało. Ale no dla osób, które próbowały nagrywać chociaż na YouTubie, wydaje mi się, że zrozumią naprawdę, że te pięć tysięcy to jest naprawdę sporo. No bo to naprawdę, jak dla mnie to jest no mega dużo i oczywiście lecimy po więcej. Może kiedyś nagram dla Was taki odcinek z okazji dziesięciu tysięcy. No, choć szczerze, no nie wiem, raczej jakieś dziesięć tysięcy będę miał, ale czy na B S P, czy na B S P, no to nie wiem, zależy w sumie też od przyszłości BlockStarPlanet. U mnie, moi drodzy, też jakieś prawie dwa miesiące temu prosiłem Was, żebyście mi robili właśnie czaty na pięć tysięcy subów. Mało kto te czaty zrobił, bo to było na starym live'ie. Tutaj jest laser, ciężko przejść, ale się da. To było na bardzo starym live'ie i po prostu to było prawie miesiąc temu i pewnie już większość osób te czaty usunęło, bo myślało, że nie wiem, nie wbiję tych subów albo o nich zapomnę. Ale moi drodzy, tak nie jest. Ja ciągle o tych czatach pamiętam, sobie mam trochę kryształów, mogę sobie już odebrać.
No w sumie postanowiłem, że po tym dzisiejszym odcinku trochę pochodzimy po tych czatach. No ale dzisiaj jest, moi drodzy, mega luźny odcinek. Jeśli miałbym też jakieś trochę jakby gardło ochrypnięte, to sorry, ale nagrywam to od razu po live'ie. Po prostu bardzo mi zależało, żeby ten odcinek nagrać teraz. W sumie nawet można powiedzieć, ten odcinek był taki jakby moim obowiązkiem, no bo zawsze nagrywałem, jak byłem jakąś tam ilość subów, trochę ładniejszą, zawsze nagrywałem taki odcinek, więc postanowiłem, że teraz też go nagram i okej, ogólnie to jest czat chyba od herbatki, więc w sumie git, za bardzo tutaj nie ma, ale git, fajny taki czat, no jest zrobiony i w sumie to jest najważniejsze. Okej, moi drodzy, jestem na jakimś kolejnym właśnie czacie na pięć tysięcy subów od mojego widza i tutaj co widziałem, to widziałem, rzuciły mi się w oczy, o, limitowane klocki jakieś oraz pomnik Ziggy Starblock. Z limitowanych klocków to w sumie całkiem git, którego ja stąd nie mam, to chyba tylko tutaj mam, mam wszystko. No nie mam tylko tej kuli, bo ona była z pakietu, a jak wiecie, nie wiecie, to ja pakietów kupuję, znaczy niedawno kupiłem i to był mój pierwszy, a przedtem pakietów nie kupowałem. I, i no tutaj jest ta kula, fajna ona jest, jakby kit jest. No i tu jest ten pomnik Ziggy, o którym opowiadałem. Tu jest ten pomarańczowy, coś, nie wiem co to jest. Chyba jakiś orzeł czy coś w tym stylu. Więc w sumie też fajny czat i możemy iść na następny. Okej, moi drodzy, jestem na kolejnym czacie właśnie dla mnie. Jestem taki ładny, niebieski. Tutaj są przyciski YouTube'a, tu jest napis subuj. No właśnie, chcę zostawić suba, bo teraz naprawdę leci no po sześć tysięcy, no bo no też jest git jakby. Nie będę mówił, że lecimy po dziesięć, bo tu brakuje dużo. Będę mówił, że lecimy po sześć tysięcy. Tu jest masowy uśmiech i tu jest pięć tysięcy, więc w sumie kolejny fajny czat i możemy iść na następny. Okej, moi drodzy, jesteśmy już na kolejnym czacie i okej, tu jest przycisk YouTube'a, tu jest napis Marbob, tu jest masowy uśmiech, tu jest kolejny napis Marbob, tutaj są takie drzewka i w sumie fajny, fajny taki czat, tu jest tron złoty, no i chyba git czat, więc możemy iść na jakiś następny. Okej, moi drodzy, jestem na kolejnym czacie, on jest głównie z Dripa. Tutaj są moje skiny, takie w sumie git, tylko że ja pamiętam, że te skiny mają pustkę w głowie, to akurat zapamiętałem w tych skinach. Tu jest butelka z Dripa do gry butelkę. Tutaj jest napis Marbob i ogólnie przycisk YouTube'a, to jak w sumie wszędzie. Oraz różne takie ogniste pułapki, więc w sumie kolejny w miarę fajny czat i widzimy się na następnym. Okej, moi drodzy, kolejny czat. I tutaj są moje skiny z awataru, okej. Tutaj jest napis Marbob, tutaj są te przyciski YouTube'a, tu jest napis Gratki i tu jest ten parkiet z sezonu dziesiątego.
Słuchaj, moi drodzy, raczej tutaj już ten odcinek zakończymy, więc ja bym chciała Wam jeszcze raz podziękować za te pięć tysięcy subskrypcji, za wszystkie chwile, które właśnie ze mną tutaj spędziliście, za wszystkie ogląd- za właśnie każde oglądanie filmów, za każdą minutę i po prostu za wszystko, więc będę się z Wami żegnał, do następnego, no i cześć!